Cześć, witam serdecznie. Ja nazywam się Marek Koszałka i pracuję w branży I T już od siedemnastu lat. Kilka miesięcy temu postanowiłem, że chciałbym podzielić się moją wiedzą i doświadczeniem z osobami, które również chciałyby rozpocząć karierę w branży I T. Dlatego kilka miesięcy temu rozpocząłem pracę nad projektem, który umożliwi dołączenie do branży I T wszystkim osobom, które podejmą decyzję, że właśnie tego chcą. Być może nie wiesz obecnie, czym zajmuje się branża I T oraz dlaczego miałbyś akurat w tej branży chcieć robić karierę. Przybliżę Ci to w kolejnych materiałach i podam bardzo dobre powody, dlaczego warto. Ale teraz chcę ogłosić, że projekt, nad którym pracowałem od paru miesięcy, jest gotowy. Jest to kurs online o nazwie Zostań testerem manualnym w postaci V O D, czyli tak zwane wideo na życzenie. Program tego kursu obejmuje wszystko, co musisz umieć i wiedzieć, aby podjąć pierwszą swoją pracę jako tester manualny. Jeśli wiesz coś już o branży I T, to być może zastanawiasz się teraz, dlaczego tester manualny, a nie na przykład programista. I odpowiedź jest bardzo prosta, ponieważ próg wejścia do branży I T jako programista jest dużo wyższy niż próg wejścia jako tester manualny. Możesz spokojnie przyjąć, że aby zostać programistą, potrzebujesz wielu miesięcy nauki, a żeby zostać testerem, potrzebujesz kilku tygodni. Na testera musisz nauczyć się technik testowania, plus pewnych narzędzi, plus ogólnych informacji o branży I T, jeżeli nie posiadasz obecnie żadnych. Natomiast na programistę będziesz musiał nauczyć się tego wszystkiego, plus y, jakiegoś języka programowania, najczęściej jakiegoś frameworka, który rozszerza ten język programowania, różnych bibliotek dookoła, które pomagają robić pewne rzeczy, technik programowania, technik tworzenia czystego kodu. I spokojnie możesz założyć, że to wszystko trochę potrwa, trochę dłużej, kilkakrotnie dłużej niż yy, nauczenie się tego, co potrzebuje tester. Więc jeśli chcesz do branży I T dostać się szybko, a sądzę, że chcesz i będziesz chciał po tym, co usłyszysz w kolejnych nagraniach, to szybko, łatwo i tanio możesz to zrobić jako tester manualny. W kolejnych materiałach podam trochę więcej informacji na temat tego kursu, czyli jaki jest program, dla kogo jest ten kurs, czyli kto się nadaje, kto się raczej nie nadaje, jakie ten kurs ma cele i jak te cele razem osiągniemy, jeżeli dołączysz. Jeśli masz jakieś pytania co do branży I T albo samego kursu, jeśli coś Cię męczy, napisz to w komentarzu, ja chętnie odpowiem. Ze względu na to, że jest to premiera tego kursu i będziesz jego pierwszym odbiorcą, to chciałbym Ci zaoferować obecnie coś specjalnego. Od piętnastego do siedemnastego lutego tego roku możesz dołączyć do tego kursu na bardzo atrakcyjnych warunkach, bo za jedyne dziewięćdziesiąt siedem złotych. Za tą cenę otrzymasz dostęp do kursu Zostań testerem manualnym oraz do kursu S Q L dla każdego. Znajomość S Q L jest niezbędną umiejętnością dla każdego profesjonalnego testera manualnego, więc otrzymasz te dwa kursy w cenie jednego. Dodatkowo do obu kursów otrzymasz bezterminowy dostęp. Dodatkowo otrzymasz dostęp do wszelkich aktualizacji, które pojawią się w tych kursach Oraz otrzymasz dostęp do prywatnej grupy na Facebooku, która umożliwi Ci wymianę doświadczeń z innymi kursantami. Na przykład będziesz mógł się lepiej przygotować na rozmowę o pracę, ponieważ inni kursanci będą się dzielić swoimi doświadczeniami, o co zostali zapytani, ze, z feedbackiem, który otrzymali, czyli co poszło nie tak, więc jest to bezcenne. Regularna cena za cały taki pakiet wynosi czterysta dziewięćdziesiąt siedem złotych. To też jest niska cena, szczerze mówiąc, porównując do tego, ile kosztują kursy w branży I T, ale ja obecnie oferuję Ci czterysta złotych zniżki. Aby odebrać tą zniżkę, wystarczy, że do trzynastego lutego, do końca trzynastego lutego, czyli niecałe cztery dni zostały, wejdziesz na link, który znajduje się w opisie nad nagraniem i podasz swój adres e-mail, a piętnastego lutego rano, czyli dzień po walentynkach, otrzymasz swój kod rabatowy, który będziesz mógł natychmiast użyć, żeby właśnie otrzymać zniżkę czterysta złotych i zakupić ten kurs i te wszystkie dodatkowe rzeczy za jedyne dziewięćdziesiąt siedem złotych. Zapis na tą zniżkę do niczego Cię nie zobowiązuje, niczego nie musisz kupić, nie musisz piętnastego lutego korzystać z tego kodu rabatowego. Dlatego zapisz się na zniżkę już teraz i spokojnie czekaj na kolejne materiały, które wprowadzą Cię do świata I T oraz w szczegóły tego kursu. I najważniejsze na ten moment, zapamiętaj, że do końca dnia trzynastego lutego do dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć możesz zapisać się na tą zniżkę. Później niestety takiej propozycji już nie będzie i nie będzie jej nigdy, bo ten kurs jest zbyt wartościowy, żeby po prostu rozdawać go tak za darmo po kosztach. Robię to wyjątkowo, nigdy więcej nie dam takiej oferty. A ponieważ zapis Cię nic nie kosztuje, więc najlepiej zrób to już teraz. Link u góry, podaj mail, czekaj na rabat piętnastego lutego. Dzięki, pozdrawiam.